Perumir pchnął drzwi. Oba skrzydła uderzyły z łoskotem w ściany świątyni. Mroczne, niebieskie światło wypełniało wnętrze. Przekroczyliśmy próg, a chłodny powiew owiał iskry krążące wokół naszych ciał. Szliśmy przez zaciemniony hol, gdzie jedynie mój trójząb oświetlał nam drogę swoim łagodnym, błękitno-lazurowym blaskiem. Po kilku chwilach dotarliśmy do przestronnego pomieszczenia. Zatrzymaliśmy się na środku, podziwiając blask padający z okien, który tworzył niemal mistyczny wzór na posadzce. Na przeciwległym końcu, niczym czarna tafla zastygłej wody, wisiało ogromne lustro w kunsztownie rzeźbionej ramie. Lustro przejścia, wyszeptałam z nabożną czcią. Dawni kapłani Peruni używali ich do komunikowania się między światami, a nawet do podróżowania pomiędzy wymiarami. Teraz, choć sporadycznie, służyły nam do tego samego celu. Perumir skinął głową, jego wzrok nie opuszczał czarnej powierzchni zwierciadła. Niektórzy twierdzą, że przez takie właśnie lustra pierwsi mistrzowie burzy przybyli do naszego świata, dodał cicho. Przesunęłam palcami po metalowej konstrukcji otaczającej zwierciadło, czując delikatne drganie energii przepływającej przez jej zawiłe obwody. To niezwykłe, powiedziałam z podziwem. Sposób, w jaki błyskawice przepływają przez te przewody. Nigdy nie widziałam czegoś tak precyzyjnego. Każda ścieżka została perfekcyjnie wytyczona, by kontrolować surową moc żywiołu. Perumir podszedł bliżej, jego twarz napięta w skupieniu. Te dziwne wyładowania nad świątynią, powiedział, nie spuszczając wzroku z lustra. Myślę, że mają związek ze zwierciadłem. Ktoś lub coś próbuje się ze mną skontaktować. Przybliżyłam się i dotknęłam ramieniem ramienia Perumira. Nasze iskry pomieszały się, tworząc jedno pole. Poczułam jego nerwowe oczekiwanie. Kto mógłby chcieć się z nami kontaktować? Przecież trzymamy się z dala od spraw innych światów, powiedziałam. Zamiast odpowiedzi wskazał na lustro. Jego powierzchnia, dotąd czarna i nieruchoma, zaczęła falować niczym wzburzona woda. Błękitne błyski tańczyły po jej krawędziach, a powietrze wypełnił cichy trzask elektryczności. W zwierciadle pojawiła się postać o kobiecych kształtach. Jej skóra miała odcień szkarłatu, oczy płonęły karminowym blaskiem, a z głowy wyrastały dwa bydlęce rogi. Usta, czerwone jak świeża krew, rozciągnęły się w uśmiechu, ukazując rząd ostrych zębów. Płomienica! Syknęłam i poczułam, jak moje ciało napina się w gotowości do walki, a dłoń instynktownie zaciska się na trójzębie. Ani kroku dalej. Wy, czarownice, nie macie prawa wstępu na nasze ziemię. Nawet nie myślcie o przejściu przez to lustro, zawołał Perumir, stając przed zwierciadłem, jakby chciał własnym ciałem zablokować przejście. Jego dłonie zacisnęły się w pięści, a wokół nich zatańczyły małe niebieskie wyładowania.
Uspokój się, mistrzu burzy, odparła płomienica, pochylając lekko głowę w geście, który miał zapewne sugerować pokorę, choć jej oczy wciąż płonęły niebezpiecznym blaskiem. Najwyższa kapłanka jest otwarta na zawarcie umowy. Nie może być żadnej umowy z waszym rodzajem, pomioty spod ognia, warknął Perumir, a jego głos niósł się echem po komnacie. Zauważyłam, jak napięły się mięśnie jego pleców, gdy stał przede mną niczym żywa tarcza. Jego iskry tańczyły, tryskając daleko poza ciało. Czułam tę moc, która się w nim burzyła, choć sama zachowywałam jeszcze dystans. Płomienica uśmiechnęła się szerzej, ukazując jeszcze więcej swoich ostrych zębów. Nawet nie dla oka gromu, mistrzu burzy? Zapytała, a jej głos stał się słodki niczym miód. Poczułam, jak Perumir drgnął na dźwięk tej nazwy. A cóż ty właściwie wiesz o oku gromu? Spytał, a jego głos, choć wciąż wrogi, zdradził nutę zaciekawienia. Jedynie to, że niedawno wszedł w posiadanie najwyższej kapłanki, odpowiedziała płomienica, przesuwając smukłymi palcami po krawędzi lustra od swojej strony, jakby badając jego granice. Cóż to za podstęp! Wykrzyknął Perumir, uderzając pięścią w ścianę obok zwierciadła. Błyskawica przebiegła po jego pięści, pozostawiając na kamieniu osmalone ślady. Oko gromu przepadło dawno temu. Przekonaj się sam, mistrzu burzy, powiedziała płomienica z triumfalnym błyskiem w oku. Uniosła dłonie, a powierzchnia lustra zafalowała ponownie. W jego głębi pojawiła się wizja, świecący kulisty artefakt o powierzchni pokrytej skomplikowanymi runami, pulsujący błękitnym światłem. Mruknął Perumir, mimowolnie pochylając się w kierunku zwierciadła. Obserwowałam, jak jego rezerwa stopniowo ustępuje fascynacji. Widzę teraz zainteresowanie w twoich oczach, mistrzu burzy, zauważyła płomienica, przechylając głowę w bok, a jej rogi rzuciły dziwny cień na jej twarz. Z mocą oka gromu władałbyś pogodą jak żaden tkacz błyskawic przed tobą. Jakim nikczemnym sposobem zdołałyście go odnaleźć? To prawowita własność władców burz, powiedział Perumir już nieco ciszej, ale wciąż zdecydowanie. Najwyższa kapłanka pragnie zwrócić ów artefakt prawowitym właścicielom, którzy na pewno okażą wdzięczność za taką przysługę. Choć nie śmiałybyśmy oczywiście o nic prosić, z udaną pokorą powiedziała płomienica. Perumir skrzyżował ramiona na piersi, ale jego postawa nie była już tak wroga. A jakie byłyby warunki tej wdzięczności? Zapytał, starając się, by jego głos brzmiał obojętnie, choć widziałam, jak jego palce nerwowo wystukują rytm na przedramieniu. Jedynie bezpieczne przejście przez lustro, odpowiedziała płomienica, wykonując płynny gest dłonią, abyśmy mogły uzyskać dostęp do zazmierzchu z twojego królestwa. Perumir zmarszczył brew, a jego oczy zwęziły się podejrzliwie.
A jaki interes macie w Zazmierzchu? Zapytał, przesuwając się nieznacznie, by lepiej widzieć płomienicę w zwierciadle. Obserwowałam wymianę zdań między Perumirem a płomienicą z narastającym niepokojem. Oko gromu, legendarny artefakt o ogromnej mocy, który mógł zapewnić władzę nad burzami. Mówiono, że to jego moc rozdarła międzywymiarową ciemność, tworząc nasze królestwo. W rękach mojego partnera uczyniłby go prawdziwie największym ze wszystkich mistrzów burzy. Ale jakim kosztem? Wszyscy w Peruni pamiętali stare pieśni o ukryciu oka, by jego przerażająca moc nie wpadła w ręce pożądliwych mistrzów. Perumir, nie słuchaj jej słodkich słów, wtrąciłam, ściskając mocno mój trójząb. Płomienica zwróciła na mnie swoje niepokojące spojrzenie. Ach, to musi być słynna Traska, wielka perunica. Przy oku burzy twoja własna moc również mogłaby wzrosnąć. Zmrużyłam oczy, odmawiając złapania się na pochlebstwa i puste obietnice. Moje iskry skakały nerwowo, tworząc drobne, ostre wyładowania wokół mojej sylwetki. Obserwowałam Perumira uważnie, próbując odgadnąć jego myśli, gdy wpatrywał się w wizję oka w lustrze płomienicy. Widziałam głód w jego burzowych, szarych oczach, sposób, w jaki jego blizny trzeszczały ledwo powstrzymywaną elektrycznością. Pokusa pożerała go, a jego aura rozszerzała się i kurczyła w rytm bijącego serca. Perumirze, ostrzegłam moim głosem niskim i naglącym. Nie daj się nabrać na ich sztuczki. Spojrzał na mnie. Konflikt malował się na jego twarzy. Ale Trasko oko gromu. Z jego mocą moglibyśmy naprawić całe zło doświadczone przez rody burz. Za jaką cenę? Odparłam. Moje iskry próbowały sięgnąć do jego elektrycznej aury, ale czułam opór. Po raz pierwszy od lat nie mogłam połączyć naszych energii. Płomienica zachichotała zgrzytliwie. Odwróciłam się do Perumira, zauważając, jak jego aura pulsuje niezdrową, zbyt intensywną, błękitną barwą, zupełnie inaczej niż jego zwykły, spokojny, elektryczny blask. Przynieś oko przede mnie, zażądał. Jego głos trzeszczał z autorytetem. Daj mi zobaczyć je na własne oczy. Jak sobie życzysz, mistrzu burzy. Płomienica zniknęła w głębi lustra. Odwróciłam się, mój trójząb iskrzył niebieskimi wyładowaniami. Perumirze, nie możesz poważnie tego rozważać. Podniósł rękę. Jeszcze na nic się nie zgodziłem, Trasko. Jego iskry skupiły się ciaśniej przy ciele, formując niemal zbroję z elektryczności. Moje natomiast, które zwykle swobodnie mieszały się z jego, teraz odbijały się od tej bariery, wracając do mnie ze zdwojoną siłą, powodując bolesne ukłucie w mojej piersi. I myślisz, że po prostu tak je oddadzą? Wyrzuciłam z siebie gwałtowniej niż zamierzałam. Perumir zwrócił na mnie swoje spojrzenie, które jakby trochę złagodniało, ale iskrzany pancerz nie ustąpił. Oczywiście, że nie, powiedział.
Ale musimy się dowiedzieć, czy naprawdę je mają. Nagle lustro zadrżało, a płomienica powróciła, trzymając kulę, która pulsowała nieziemskim światłem. Perumir wystąpił naprzód, jego oczy szeroko otwarte ze zdumienia. Czy to oko gromu w całej swej chwale, wymruczała płomienica. Ścisnęłam mój trójząb mocniej. Moc kuli była niezaprzeczalna. Mogłam ją poczuć z miejsca, w którym stałam, wibrującą energię, która sprawiała, że powietrze w całej komnacie drgało, będąc niebezpiecznie blisko wyładowania. Iskry tańczyły wokół nas, jego przyciągane ku oku, moje desperacko próbujące sięgnąć jego aury. Gdy dłoń Perumira zawisła nad okiem, macki błyskawic zaczęły tańczyć między jego palcami a powierzchnią kuli. Jej moc zdawała się mieszać z mocą Perumira, tworząc niepokojący, dysharmonijny wzór w powietrzu. Perumirze, zawołałam, mój głos napięty. Nie zatracaj się. Warunki umowy, powiedział. Czego dokładnie chcesz w zamian za to? Uśmiech płomienicy poszerzył się. Jedynie bezpiecznego przejścia przez lustro. Można by rzec kulturalnej wymiany. Prychnęłam, a moje palce zatrzeszczały wyładowaniami. Elektryczna aura wokół mnie przybrała intensywnie fioletowy odcień. Rzuciłam skrzące spojrzenie w stronę płomienicy i odwróciłam się do Perumira. Perumir, pomyśl, co zrobią pomroczni. To grozi otwartą wojną z nami. Wyraz twarzy płomienicy zadrżał chwilowo na wzmiankę o pomrocznych. Perumir jednak nie drgnął. Czarnoksiężnicy za zmierzchu nigdy nie wydawali się robić na nim wrażenia. Oko gromu jest przeznaczone dla władcy twojej postury, kontynuowała płomienica. Wyobraź sobie burze, którymi mógłbyś dowodzić. Obserwowałam twarz Perumira. Jego burzowe oczy pociemniały z pożądania, a błyskawica przemknęła przez jego tęczówki. Iskry wokół niego poruszały się coraz szybciej, tworząc niemal elektryczną wichurę, która odsuwała mnie, nie pozwalając mi się do niego zbliżyć. I wszystko, czego chcesz, to przejście przez nasze królestwo? Zapytał. Przejścia dlaczego? Zawołałam. Plagi armii czy czegoś gorszego? Wciąż taka nieufna. Szukamy jedynie poszerzenia naszych horyzontów. O wspaniała Trasko. Zarazem słodko i gorzko powiedziała płomienica. Kosztem śmiercioświateł, powiedziałam. Prawda objawiła mi się z przerażającą jasnością. O to w tym wszystkim chodzi. Chcecie zebrać ich moc. Kula w rękach płomienicy pulsowała jaśniej, jakby odpowiadając na moje objawienie. Uniosłam lekko wzrok, a moje iskry ułożyły się w wzorzystą tarczę przede mną. Perumir stał nieruchomo, jego oczy wpatrzone w oko pulsujące hipnotycznym blaskiem. Czułam bijący od niego wewnętrzny konflikt. Widziałam, jak jego elektryczna aura kurczy się i rozszerza, walcząc z wpływem obcej mocy. Śmiercioświatła, wyszeptał.
Ostatnie ślady dusz niewinnych. Nawet pomroczni ich nie dotykają. Przesunęłam się cicho, stając tuż za Perumirem. Położyłam dłoń na jego ramieniu, wyczuwając pod palcami delikatne wibracje przebiegające przez jego ciało. Jego iskry wciąż odrzucały moje, ale teraz mniej agresywnie. Czułam, jak walczy, jak próbuje odzyskać kontrolę nad swoją aurą. Perumir, powiedziałam cicho, pomyśl o naszej przysiędze. Pamiętaj, w jaki sposób w ogóle straciliśmy oko. Lustrzana powierzchnia zafalowała, a oczy płomienicy zalśniły triumfem, gdy Perumir zrobił krok do przodu. Błyski z jego ciała gwałtownie wystrzeliły, tworząc niebezpieczną, chaotyczną sieć. Perumir, wyszeptałam raz jeszcze, czując, jak mój głos zaczyna się załamywać. Proszę. Oko pulsowało w rytm, który zdawał się być niepokojąco podobny do bicia serca. Światło, ciemność, światło, ciemność. Moje iskry desperacko próbowały przeniknąć przez barierę Perumira. Musiałam jakoś dotrzeć do jego wnętrza. Tymczasem płomienica wyciągnęła rękę z okiem przez powierzchnię lustra, pozwalając, by część artefaktu przenikała do naszego wymiaru. Gdzieś w oddali słychać było grzmot, jakby samo niebo protestowało przeciwko temu, co miało nadejść.